Cześć w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj nagrywam na tle mojej pięknej choinki. Wczorajszy dzień i poniedziałek to był jakiś dramat. W poniedziałek się źle czułam, coś mnie chyba rozkładało. Zażyłam szybko witaminy i siedziałam cały dzień w domu. A wczoraj było mi tak niedobrze, chyba się czymś zatrułam. Leżało mi coś na żołądku przez cały dzień. Normalnie zjadłam wczoraj tylko dwie kanapki i jabłko. A, no i jeszcze zjadłam potem dwie kanapki na kolację i wszystko takie bardzo lekkie, lekko strawne i dzisiaj na szczęście już jest w porządku, ale wczoraj no naprawdę była tragedia. Serio, tak się źle czułam, tak mi było ciężko, miałam zgagę, w ogóle było mi ciężko od przełyku aż do żołądka, więc siedziałam wczoraj cały dzień praktycznie w piżamie i w szlafroku, bo się tak właśnie średnio czułam, dlatego nie ma wczorajszego vlogmasa i nie ma vlogmasa z poniedziałku, no dlatego, że tak to się wszystko stało. I czasem trzeba troszkę zwolnić, odpocząć, wyzdrowieć, ale dzisiaj już jestem w pełni sił, już jestem ubrana, ogarnięta, już nawet nagrywałam reelsy, dlatego tutaj teraz zaczynam dzisiejszy vlog od nagrań na tle choineczki, dlatego że nagrywałam właśnie sobie materiały na tle choinki, takie jeszcze świąteczne, bo mamy no jeszcze kilka dni, kiedy można fajne rzeczy takie modowe, świąteczne wrzucić, więc już sobie wszystko nagrałam, zaraz sobie siadam do montażu. Tam się robi pralka już się robi pranie, bo stwierdziłam, że do końca tego tygodnia trzeba zrobić jeszcze jakieś pranie, które się jeszcze tam nazbierało, odkurzyć, posprzątać, powycierać i od poniedziałku już wziąć sobie na taki większy chill, ewentualnie coś jeszcze no, ugotować. Na Wigilię idę do mamy, więc będę jej pomagać pewnie lepić pierogi, coś tam robić. I co? No i tyle. Tyle, biorę się dalej do pracy i no, mam kilka punktów, muszę pomontować trochę filmików jeszcze, no więc zabieram się do roboty. A wiecie co, pokażę Wam jeszcze, co było w ostatnich dniach w kalendarzu adwentowym. W ostatnich dniach w kalendarzu, Boże, nie w Ritualsie, w Only Bio była odżywka proteinowa, była odżywka bez spłukiwania i odżywka ekspresowa, która wygładza z efektem rozświetlenia. No i dzisiaj był batonik. A co było w Ritualsie? W Ritualsie była świeczka, bardzo ładnie pachnie, jakiś Jakaś taka mgiełka do włosów i do ciała. To w ogóle jest jakaś maska też na włosy. Wygląda tak luksusowo. A to jest płyn do płukania. W ogóle nie wiedziałam, że w Ritualsie jest płyn do płukania. Więc zaraz sobie przetestuję, bo teraz pranie mi się robi z tym moim starym płynem, bo zanim otworzyłam kalendarz, no to już puściłam pranie, ale nawet nie wiedziałam, że jest płyn do płukania w Ritualsie, więc w ogóle hit. Przetestuję, zobaczę. W ogóle mam ostatnio straszny problem z otwieraniem tych kalendarzy. Otwieram 2-3 okienka na raz, bo najzwyczajniej w świecie, nie wiem czemu, ale zapominam o tym. W ogóle się zastanawiam, bo już zostało niewiele, czy nie otworzyć już tych wszystkich okienek, bo już ten kalendarz coraz tak brzydziej wygląda, jak to jest takie pootwierane. A ja i tak otwieram raz na 3 dni ten kalendarz, więc nie wiem, czy nie otworzę go po prostu już dzisiaj. Może zaraz sobie razem go w sumie możemy otworzyć, ten i ten. Będzie przynajmniej coś fajnego na tym vlogmasie. Zobaczymy, co tam dalej do końca jest i pójdą do śmieci te kartony. Ale powiem Wam tak, z Ritualsa jestem bardzo zadowolona, bo nie wiedziałam, że tam są aż takie fajne rzeczy. Przed zamówieniem tak tylko lekko spojrzałam, co tam jest, bo chciałam mieć każdego dnia niespodziankę, ale naprawdę są bardzo fajne rzeczy. To może co? To może otwórzmy sobie tego Ritualsa i wezmę wszystkie rzeczy, postawię i pokażę Wam, co tam było w tym Ritualsie, a potem weźmiemy Only Bioto. Trochę będzie może ciekawiej na tym vlogmasie dzisiejszym, dlatego że nie było przez ostatnie 2 dni. No to otworzymy sobie tutaj. Dobra, już moje miejsce do nagrania mam gotowe. Tam oczywiście jest remont, gdzieś coś stukają i masakra, więc... Gdzie mamy 18? W 18 właśnie był ten płyn do płukania. Więc dzisiaj co? Dzisiaj, no nie dzisiaj, to teoretycznie jutro, ale dobra, otwórzmy sobie już okienko 19 jest tutaj. Sprawdźmy, co jest w okienku 19. Coś dużego. Coś dużego. Bardzo się cieszę, że to coś dużego jest, bo ja lubię, jak jest coś dużego. Body scrub. W ogóle te opakowania są takie ładne z tego Ritualsa. Naprawdę. Naprawdę te rzeczy z Ritualsa tak pięknie pachną. Poczekajcie, ja sobie to ustawię tu po kolei, żeby się to potem nie pomieszało. 19, 20, 20 mamy tutaj. Nie wiem czemu, ale czasem te okienka nie chcą się otwierać, boję się, że sobie rozwalę paznokcie. A to co?
O Jezu, body lotion mousse. Boże, zobaczcie, jakie słodkie, malutkie. Widzicie? Ojejku, ale ekstra. Ile tu mam mililitrów? 30. Jaki słodziaczek. Czyli to będzie balsam do ciała w formie musu. Naprawdę, z tego kalendarza jestem bardzo zadowolona. Myślę, że wszystko spokojnie wykorzystam, bo są to bardzo fajne produkty. Co ja teraz otwieram? 20. Gdzie jest 21? Tu jest 21, na dole, tu. Teraz już taki lekki ten kalendarz, nie bym go tak nie podniosła. 21. Co my tu mamy? 21. Jakiś taki pakuneczek. Zobaczmy, co jest w tym pakuneczku. Co my tu mamy? To jest bransoletka. Patrzcie, jaka bransoletka ładna. Ej, no ekstra. To można sobie ją zmniejszyć, zwiększyć. Spoko, w ogóle nie wiedziałam, że to będzie bransoletka, więc jestem miło zaskoczona. <laughs> Nieźle. Super. Spoko, w ogóle nie wiedziałam, że to będzie bransoletka, więc spoko, naprawdę. Tu było w 21. Okej, co tam mamy dalej? 22. Gdzie jest 22? 22. Więc tam będzie świeczka. Bo już ten kształt to już znam na pamięć. Tu zawsze w tym takim kształcie zawsze jest świeczka. Chciałabym tylko otworzyć. No, mówiłam, że będzie świeczka. Jak ja już znam ten kształt, ja już wiem. Tu jest świeczka. Też ładnie pachnie. Też ładnie pachnie, ale najbardziej podoba mi się ta. O, ta. O, prześwietla. Ta mi się najbardziej podoba. Tak mi też nie jest zła, ale... Dalej, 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 dalej. I co? 19, 27, 22, 23. W ogóle 23 i 24 się już samo otwiera od dawna. Uuu, znowu coś dużego. Znowu coś dużego. Body cream. Krem do ciała, no.
Będę miała tyle tych kremów do ciała, że szok. Ale też ładny. Tak jak mówię wam, te wszystkie opakowania z tego Ritualsa są takie ładne. No i gwóźdź programu. Co jest w 24? 24 się już otwierało samo bardzo dawno. Od samego początku. Jestem ciekawa, co tu jest? A Christmas surprise! Ja już wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest. To jest ten żel do mycia ciała. Chyba w piance. Tak, w piance, no. Alchemy Collection. No ładny, super. Nie czuć za bardzo zapachu, ale ekstra. Dobra, to co? To mamy domek pusty. O, zobaczcie, tak prezentuje się zawartość kalendarza z Ritualsa. Uważam, że jest naprawdę spoko, naprawdę fajna jest ta zawartość. Adekwatnie tak naprawdę do ceny, bo jest dużo produktów, które są naprawdę spore. No na przykład ten płyn do mycia rąk, on ma 110 ml, więc spoko. Tu jest później krem do rąk, też tutaj ma 85 ml, więc naprawdę spoko. Jedynie co to uważam, że jest za dużo tych świeczek. Za dużo tych świeczek, że takie troszkę te świeczki to są zapchaj dziury, chociaż ja lubię świeczki, więc na pewno sobie wszystkie je wypalę, ale mogliby dać na przykład dwie, no bo w sumie po co cztery? No w sumie cztery pewnie dlatego, żeby każdy z tych zapachów sobie wypróbować. Ale tak to jestem naprawdę bardzo miło zaskoczona tą zawartością tego Ritualsa i to Wam powiem, że jestem przekonana, że wszystko wykorzystam. Wszystko wykorzystam i co? W sumie tyle. W sumie tyle, więc Rituals bardzo ekstra. Myślę, że w przyszłym roku też sobie kupię właśnie ten kalendarz z Ritualsa. Więc tak, Ritualsa przesuwamy na bok. Przesuwamy na bok. Ja myślę, że spokojnie ten Rituals będę używała przez cały rok. Ja akurat wszystko sobie po kolei wykorzystam. I idziemy do Only Bio. Do Only Bio tutaj są ostatnie 4 produkty, które były. I zobaczmy sobie dalej. Ten już taki naprawdę jest bardzo zdezelowany, ten kalendarz. I tu jest 19. O, tu zobaczcie. To jest 19. O, ten się nawet już tak rozwala brzydko. No trudno. Dobra. Wyciągamy to, co tu jest w środku. Trudno. Rozwalił się strasznie. Tu jest to.
Wcierka booster, mleczna truskawka. Była już jakaś wcierka. Dobra, niech będzie. 20. Widzicie, jak to się już rozwala brzydko. Tu jest tak. Odżywka humektantowa. Dobrze, bo była jeszcze proteinowa i emolientowa, więc musi być jeszcze taka. Dobrze, 21. Jakiś zaś olejek błyszczący. Olejek wygładzający z efektem rozświetlenia. Zaś kolejny olejek. Odżywka, odżywka, tu olejek. A nie, to jest odżywka bez spłukiwania. Już jakiś olejek był. Powiem tak, ten Only Bio jest w porządku, bo akurat kończą mi się wszystkie odżywki i szampony i takie rzeczy, więc bardzo spoko, bo wykorzystam te rzeczy, więc to nie będą pieniądze wyrzucone w błoto. O właśnie, tu jest proteinowa. Nie będą to pieniądze wyrzucone w błoto, bo ja wykorzystam te rzeczy, bo właśnie mi się kończą, więc o tyle spoko. No ale po co tyle tych olejków? Przecież taki olejek to jak się nakłada, nie wiem, ja myję na przykład raz na 3 dni włosy, więc jak się nakłada taki raz na 3 dni, to już spokojnie na pół roku wystarczy. Jak nawet nie na dłużej. I w ogóle nie wiem, jak on się będzie zachowywał, bo tu zobaczcie, są takie drobiny. Jak on się będzie zachowywać na włosach? Ciekawe, czy będzie dawać taki ładny połysk, czy to będzie takie chamskie. 21. Nie, 20. A, 21 już było. 22. 22 jest platonik na bank. No, wiedziałam. Tu jest bajeczny. Tu jest bajeczny. 22, 23. Odżywka ratunkowa. Nie, przepraszam, maska ratunkowa. Ptasie mleczko karmel. Ładne są bardzo te opakowania. Takie świąteczne i właśnie czekoladowe. Maska ratunkowa. Przetestujemy, ale faktycznie pachnie jak ptasie mleczko, słony karmel. To na przykład pachnie jak mleczna. Pachnie jak biała czekolada, a to będzie pachniało jak mleczna, bo już wiem, bo już wącham. Naprawdę pachną te rzeczy faktycznie tak, jak jest napisane. No i 24 podejrzewam, że tu będzie ta kokarda, która mi się nie podoba, więc otwórzmy to razem. Jest kokarda. Ej, ale ja myślałam, że ona będzie też taka logowana właśnie Wedel Only Bio, ale jak jest taka, to jest ładniejsza. To jest ładniejsza, bo była gumka taka logowana. Chyba mi się pomyliło z tą gumką. To była taka gumka logowana, no. Kokarda. Chociaż może w sumie taka kokarda sobie przypiąć z tyłu ładnie. O, cyk, cyk, zobaczymy, czy nie wiem, czy będzie widać, czy nie. Ale w sumie może nie jest źle.
Nie, no dobra. Myślałam, że będzie taka logowana, dlatego powiedziałam, że jest brzydka. Bo ta logowana, zaraz Wam pokażę te gumki, to one tak nie do końca mi się podobają, a ta wygląda spoko. Może niekoniecznie to jest mój kolor, ale taka jest naprawdę miękka. Fajna. Fajna, może będę sobie nosić raz na jakiś czas, do jakichś stylówek, żeby sobie podbić w sumie taką stylizację, to nie jest zły pomysł. Dobra, biorę ten kalendarz, wyniosę go za chwilę na śmietnik, bo on już po prostu wygląda tragicznie. To ten z Ritualsa trzyma się ekstra, naprawdę. No to widać, że tutaj jest kalendarz za 370 zł, a tu w promocji za 149, więc widać różnicę w wykonaniu, w produktach. Chociaż produkty z OnlyBio też są w porządku, więc 149 zł za tyle produktów do włosów i jeszcze różne batoniki, no to uważam, że to nie jest zła cena. Ja kupiłam takie kalendarze w tym roku, które wiedziałam, że wykorzystam. Ritualsa wiedziałam, że wykorzystam, że są rzeczy do całego ciała, a jeśli chodzi o ten OnlyBio, no to też wiedziałam, że wykorzystam rzeczy do włosów, bo już mi się kończyły i też chciałam przetestować kilka takich właśnie rzeczy, jak na przykład właśnie ta wcierka, czy odżywka bez spłukiwania. Tego w ogóle nie wiedziałam, że takie coś jest, że to jest olejek wygładzający z efektem rozświetlenia. No więc spoko, ogólnie jestem zadowolona. I tak to też nie jest zła. Dobra, idę po resztę rzeczy, które były tutaj w tym OnlyBio i Wam pokażę, co tu było. Nie wszystkie batoniki są, bo już część zjadłam. A tak się prezentuje zawartość tego OnlyBio kalendarza. No tak, odżywka emolientowa, maska do laminacji. Co my tu mamy? Maskę ratunkową, odżywkę humektantową, proteinową, wcierkę, odżywkę bez spłukiwania. A to co to jest? Jakaś odżywka ekspresowa. O, poczekajcie, tu jest olejek wygładzający. No to widzicie, no dwa olejki wygładzające z efektem rozświetlenia, tylko mają dwa różne smaki. <laughs> Tu jest odżywka ekspresowa, to też jestem ciekawa. Olejek wygładzający, odżywka domykająca łuskę włosa, termoochrona w mgiełce spoko bardzo, mgiełka odbijająca włosy od nasady i co tu jeszcze jest? Wcierka pobudzająca. No to wcierki są, wcierka booster w ogóle niektóre, nie wiem w ogóle na przykład do czego służą. Na przykład, co tu jest? Maska do laminacji. Laminacji włosów nigdy nie robiłam. Jedynie jaką miałam bardziej skomplikowaną pielęgnację włosów, to było olejowanie. Nakładałam kilka razy na włosy olej.
Ale potem zaprzestałam, bo to za dużo czasu mi zajmowało. Chociaż ostatnio nienawidzę myć włosów. Jak ja mam iść umyć włosy, to po prostu jestem chora już i przeciągam je bardzo długo, choć nie powinnam, bo to też nie jest zdrowe dla skóry głowy. Ale po prostu ostatnio nienawidzę i mi się plączą te włosy i nie umiem ich rozczesać. I na przykład jak umyję, nałożę jakąś odżywkę, czasem są przeciążone. Z tyłu mam takie, wiecie, jakbym nie umyła tych włosów, więc po prostu tragedia ostatnio mam z tymi włosami. No ale może jakoś je w końcu wyprowadzę. Dzisiaj muszę pojechać kupić właśnie szampon oczyszczający, żeby wszystko z tych włosów ściągnąć, bo dawno nie myłam właśnie szamponem oczyszczającym, bo mi się skończył. No więc dzisiaj pojadę kupić go. Właśnie jeszcze te gumki. Ja będę z nich korzystać, bo ja często gubię gumki i jak potrzebuję w domu sobie spiąć włosy, no to ja sobie je zepnę, aż się nie rozwalą, ale ogólnie mi się tak średnio podobają te gumki. Tak za dużo się na nich dzieje. Jakby była na przykład cała taka granatowa, to by była lepsza, taka czekoladowa. No albo na przykład cała taka żółta. No to nie mój styl, nie podoba mi się to za bardzo, no ale wykorzystam, no bo tak jak mówię, często gubię te gumki, więc gumek nigdy dość, ale na przykład normalnie jak mam jakąś stylówkę, to bym nie ubrała takiej gumki. Tak jak Wam mówiłam, przyjechałam do Hebe, bo muszę kupić ten szampon, który jest oczyszczający, żeby oczyścić te moje włosy z tych wszystkich masek i muszę kupić sobie jeszcze dwa kremy do twarzy, które lubię. Nie, to jest krem i serum, bo moja skóra ostatnio strasznie źle wygląda i muszę wrócić do tych kosmetyków, które najlepiej na nią działają. Zobaczcie, co udało mi się dorwać w Rossmannie. Orkiszowe serduszka w czekoladzie. Wykupiłam prawie wszystkie, które były. One są takie pyszne. To jest takie dobre. Prawda, jest z cukrem, no ale jest bardzo dobre. Mój ulubiony krem wysokolipidowy z Bielendy. Tani, a dobry. Tak samo to serum też z Bielendy. I co jeszcze? A, no i mam ten szampon. Pokażę wam jeszcze ten szampon. No i szampon octowy, oczyszczający. 7,99 to chyba kosztowało 17,99 w promce, a to w promce za 15,99. Z tego mam jeszcze emulsję do mycia twarzy i to i ta emulsja to jest po prostu najlepsze, co może być na odbudowanie bariery hydrolipidowej i dla mojej skóry, więc przerzucam się znowu na te dwa produkty i będę je stosować rano i wieczorem, a tę koreańską pielęgnację odkładam, no bo niestety coś nie tak działa na moją skórę, więc dam mamie, zobaczymy, może na jej skórę lepiej podziała.